Pewnego razu uczeń zapytał mistrza: Mistrzu, kiedy się coś zmieni? Na co mistrz odpowiedział: jeżeli będziesz chciał czekać, to na rezultaty będziesz musiał poczekać bardzo długo, ale jeżeli oczekujesz szybkich, to musisz sam zacząć działać. I tak samo jest w Twoim biznesie. Jeżeli oczekujesz klientów, to musisz zacząć działać, a nie czekać na nich. A gdzie tkwi ta różnica? Jeżeli w tym momencie korzystasz z takich usług jak na przykład pozycjonowanie albo linki sponsorowane w Google, to w zasadzie musisz czekać, aż klient sam Cię znajdzie, aż dotrze, aż wpisze, aż trafi na Twoją stronę. Natomiast jeżeli chcesz działać i oczekujesz szybkich rezultatów, to musisz zacząć działać w mediach społecznościowych, bo to one dadzą Ci szybką widoczność, spowodują, że klienci dowiedzą się o tym, że istniejesz, dowiedzą się, czym się zajmujesz, dowiedzą się, w jaki sposób możesz im pomóc. Jest to najlepsza możliwość, zwłaszcza wtedy, jeżeli klienci nie zdają sobie sprawy z istnienia w ogóle Twojego produktu i nie wiedzą, jak może on zmienić Twoje życie. Czekanie więc na to, aż sami wpadną na pomysł, żeby go kupić, może zająć naprawdę bardzo długo. Tak więc w social mediach możesz zacząć działać. Jeżeli chcesz zacząć od już, to zostaw tak pod tym wideo, a ja bardzo chętnie poznam szczegóły. Będzie mi bardzo miło, nie czekaj, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!